Dobrze.
TikTok, bo wiem, że rozpoczęłaś działalność na TikToku.
No, dzisiaj nagrałam TikToka. Widziałaś?
Y, nie, jeszcze nie, ale wiem, że jesteś tam zupełnie nowa i zastanawiam się, co cię skłoniło do e, tego, żeby jednak otworzyć się na tą platformę.
Tak, ja bardzo długo się wzbraniałam przed tym, bo ja mm, nie, nie lubię takiego ciśnienia, wiesz, jak wszyscy coś mają, wszyscy coś robią, że ja też wtedy będę to robić. Natomiast mój narzeczony mówi, dawaj, zrobimy ci TikToka. Ja cały czas mówiłam, że nie, nie. I któregoś dnia po prostu poczułam i mówię, kurczę, zajrzę na tego TikToka, zobaczę, jak to wygląda. Dodałam pierwszego TikToka, milion, drugiego milion, trzeciego milion i mówię, o kurczę, dodam, ale w ogóle tego nie traktuję jako platformę, na którą muszę coś wrzucać, tylko bardziej, wiesz, dla fanu. Nie czuję, nie czuję ciśnienia po prostu, o.
No ale to jest, to jest super, ale powiem ci, że wideo to jest przyszłość właśnie takie krótkie. Tak jak ty tworzysz na YouTubie od lat, tak podobno te rolki u nas mówią na szkoleniach, że naprawdę trzeba w to iść.
Może. No właśnie, więc wiesz, tak. To ja, no to, to bardzo dobrze, to dobrze, że się zabrałam za to teraz.
Trzymam kciuki i yy, no jakby życzę wszystkiego dobrego.
<laughs> Bardzo ci dziękuję.